Cześć, witajcie, ja jestem Szymon, witam Was na kanale Mad Dog i w końcu nadszedł czas, żeby przetestować naszą nową maszynę Mad Dog M D tysiąc Pro. Zapraszam. Zacznijmy od specyfikacji. Wymieniałem ją w poprzednim filmie, ale warto przypomnieć ją też teraz. Sercem naszej jednostki jest Intel Core i pięć dziewiątej generacji, a dokładnie model dziewięć tysięcy czterysta F, umieszczony na płycie M S I B trzysta sześćdziesiąt Gaming Plus. Pamięć operacyjna to osiem giga RAM D D R cztery o taktowaniu zegara dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców z opóźnieniami C L szesnaście. Pamięć na dane to jednoterabajtowy dysk S S D. Za przekazywanie obrazu odpowiada karta M S I G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt, wyposażona w sześć gigabajtów pamięci operacyjnej. Cała jednostka zasilana jest zasilaczem od firmy Corsair o mocy pięćset pięćdziesiąt watów, a wszystko zostało zamknięte w obudowie Corsair Crystal czterysta sześćdziesiąt X R G B. Na samym początku testy zaczniemy od przeprowadzenia kilku benchmarków, żeby sprawdzić moc obliczeniową naszego komputera. Jak widzieliście przed chwilą, po benchmarkach, które dla Was przeprowadziliśmy, nasz komputer zyskał na mocy obliczeniowej, głównie w benchmarkach bazujących na mocy obliczeniowej karty graficznej. Sprawdźmy, jak nasza bestia będzie sprawować się w grach komputerowych. Pierwszą grą, w której przetestujemy nasz komputer, będzie Wiedźmin trzy Dziki Gon. Komputer pozwala odpalić grę na ustawieniach wysokich. Przejdźmy sobie teraz do gameplayu. Obciążenie karty graficznej to dziewięćdziesiąt osiem procent, a jej temperatura to siedemdziesiąt stopni. Średni F P S, jak widzicie, jest na poziomie ponad stu, także jest to naprawdę dobry wynik. No i temperatura procesora to pięćdziesiąt cztery stopnie, także bezproblemowo tutaj komputer sobie radzi z tytułem, jakim jest Wiedźmin trzy. Kolejną grą, w której przeprowadzimy test, będzie C S G O na mapie F P S Benchmark na ustawieniach, które właśnie widzicie na ekranie.
Jak widzicie, komputer podczas benchmarku uzyskiwał naprawdę dobre wyniki, które na pewno pozwolą nam na płynną rozgrywkę na najwyższych detalach. Kolejnym tytułem, który przetestujemy sobie na naszej maszynie, będzie Fortnite. Zagramy na ustawieniach wysokich, no i odległości widzenia epickiej. Nasz komputer stale utrzymuje ponad sto klatek na sekundę, także bezproblemowo tutaj, myślę, pokonamy naszych przeciwników. O ile kogoś tutaj spotkamy sobie na początku. Jak widzicie, nasz komputer spisze się nawet w Fortnite przy ustawieniach wysokich. Komputer cały czas trzyma ponad sto dwadzieścia F P S ów, także spokojnie, bez problemu sobie tutaj zagramy. A ja wracam do gry i widzimy się w następnym tytule. Kolejnym tytułem, w którym sprawdzimy naszą bestię, będzie G T A pięć, a do pomiaru klatkażu posłuży nam benchmark zainstalowany w grze. Gra oczywiście będzie działać na ustawieniach wysokich. Jak widzieliście, nasz komputer podczas benchmarku nie przekraczał na karcie graficznej sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Średni klatkaż był na poziomie dziewięćdziesięciu klatek na sekundę, a w niektórych lokacjach ponad stu. Jest to dobry wynik, jak na ustawienia wysokie, a my widzimy się w następnym tytule. Ostatnim już tytułem, w którym przetestujemy nasz komputer, będzie Call of Duty Modern Warfare. Rozdzielczość Full H D i ustawienia wysokie.
Może nie był to najlepszy gameplay, ale nasz komputer spokojnie podczas gry trzyma lekko ponad sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Jeśli chodzi o F P S-y, to jest to stałe sto klatek na sekundę, więc jeśli ktoś szuka komputera pod ten tytuł, to jest to bardzo dobry wybór. Podsumowując, dla kogo jest komputer Mad Dog M D tysiąc Pro? Na pewno dla osób, które nie bardzo wiedzą, jak ten komputer tam złożyć i jak to się wszystko dzieje. Dla osób, które cenią sobie to, że po zakupie komputera przychodząc do domu, zestaw po podłączeniu do prądu działa i wszystko jest w nim zainstalowane. Za cenę troszeczkę ponad cztery tysiące złotych otrzymujemy zestaw z najnowszymi komponentami, który odpali bezproblemowo najnowsze tytuły na wysokich detalach. To by było na tyle, ja się będę z Wami żegnał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na naszym kanale, a w sekcji komentarzy wiecie co napisać. Widzimy się w następnych materiałach. Cześć!